Preliminarz został przyjęty przez zarząd okręgu. Przyjęliśmy, że w roku przyszłym będziemy mieli ilość członków na tym samym poziomie, co w tym roku. Jeżeli tak się stanie, to wpływy do kasy naszego koła będą w wysokości pięć tysięcy pięćdziesiąt sześć złotych. Natomiast rozchody będą na poziomie cztery tysiące osiemset dwadzieścia złotych. Chcę nadmienić, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach całość przeznaczana jest na zawody wędkarskie. Nie kupujemy żadnych pomocy biurowych. Jedyny taki wydatek to jest zakup kalendarzy dla sponsorów i członków zarządu. Jest to jedyna taka dla nich nagroda za tą współpracę.
Wolne wnioski.
I mm, tak to się odbywa. Tak samo ani ja, ani skarbnik nie pobieramy y, delegacji za przejazd, a to są dość duże pieniądze, bo to jest pięćdziesiąt złotych za jeden wyjazd do Konina, a skarbnik w okresie od teraz przyszłego tygodnia do lipca praktycznie co drugi tydzień musi jechać, bo nie będzie trzymał takiej gotówki w domu. Tak, tak wygląda preliminarz, a plan pracy wszystko zależy od sponsorów, naszych ilość tych zawodów, ale najważniejsze to jest, że dwudziestego siódmego kwietnia organizujemy sprzątanie brzegów jeziora i chciałbym, żeby taka frekwencja na tym sprzątaniu była jak na dzisiejszym zebraniu. Zbiórka przy stadionie o godzinie dziewiątej. Również zaplanowaliśmy pierwsze zawody o Mistrzostwo Koła piątego maja i zbiórka o godzinie szóstej rano również przy stadionie. Następne imprezy będziemy informować w ogłoszeniach. No mam nadzieję, że tutaj z panem wójtem i z panem przewodniczącym i z kolegą dyrektorem szkoły dojdziemy do porozumienia i te zawody będziemy kontynuować. Tak samo będziemy kontynuować y, y, konkurs o największą rybę złowioną w naszym jeziorze. Y, myślę, że ten rok